Cześć wszystkim. Dziękuję bardzo za zwrócenie na nas uwagi. Drogi widzu, uprzejmie prosimy o wcześniejsze wyrażenie kciuka w górę. Twoje polubienie jest bardzo potrzebne do rozpowszechnienia projektu GURU.Markets. Teraz porównamy z Tobą aktualne podstawowe wskaźniki firmy Uranium Royalty Corp. U R O Y, ticker U R O Y. Niniejsza recenzja została utworzona na podstawie aktualnych danych na dzień dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Uranium Royalty Corp należy do podkategorii Atom. W porównaniu bierze udział jedenastu organizacji, co jest mniej więcej reprezentatywne. Zaczynamy od podsumowania danych o firmie. W razie potrzeby możesz wstrzymać wideo. Zapraszamy do bliższego zapoznania się ze wszystkimi wskaźnikami spółki. Dostęp do bazy danych z klasyfikacją tickerów jest całkowicie bezpłatny i bezpłatny. Więc zacznijmy. Kapitalizacja rynkowa spółki Uranium Royalty Corp. U R O Y wynosi zero przecinek dwadzieścia siedem setnych miliarda dolarów. A kapitalizacja podkategorii wynosi trzydzieści cztery miliardy dolarów. Uranium Royalty Corp. U R O Y ma udział na poziomie zero przecinek osiemset siedem tysięcznych procent i należy do małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na zero przecinek piętnaście setnych miliarda dolarów. Z kapitalizacją bilansową podkategorii wynoszącą siedem miliardów dolarów. Uranium Royalty Corp stanowi udział dwa przecinek trzy tysięczne procent. Po porównaniu udziałów giełdowych i wartości księgowej zobaczymy, co następuje. Zajęty udział Uranium Royalty Corp. U R O Y w podkategorii przy ocenie kapitalizacji giełdowej wynosi zero przecinek osiemset siedem tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi dwa przecinek trzy tysięczne procent. To o sto czterdzieści osiem procent więcej niż udział kapitalizacji giełdy. Ocena udziału spółki w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii.
Dobrze, jeden punkt. Ogólna ocena firmy Uranium Royalty Corp. U R O Y zostaną zaprezentowane na końcu filmu. Prosimy o pełne zapoznanie się z logiką analizy. Spółka nie posiada żadnych długów. Wynik na zadłużeniu spółki, bardzo dobry, dwa punkt. Stosunek ceny rynkowej spółki do zysku wynosi pięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte. Ze średnią w podkategorii dwieście dziewięć i osiem dziesiątych, czyli o siedemdziesiąt pięć procent niższą niż w podkategorii. Ocena stosunku ceny akcji do zysku w porównaniu z podkategorią. Bardzo dobry, dwa punkty. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł pięć milionów dolarów. Przewidywane zyski na nadchodzące dwanaście miesięcy wstępnie szacuje się na sześć milionów dolarów, czyli o siedemnaście i trzy dziesiąte procent więcej niż obecnie. Ocena prognozowanego przyszłego wskaźnika zysku w porównaniu z podkategorią. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Wskaźnik wartości spółki do przychodów wynosi osiem i trzy dziesiąte. Średnia podkategorii wynosząca czternaście i dwie dziesiąte jest o czterdzieści dwa procent niższa niż średnia podkategorii. Ocena wartości rynkowej firmy do wskaźników przychodowych w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły trzydzieści milionów dolarów. Szacuje się, że przyszłe przychody na nadchodzące dwanaście miesięcy wyniosą czterdzieści milionów dolarów. O trzydzieści trzy procent więcej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych wolumenów sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Marża wynosi czternaście i dziewięć dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii sześć i osiem dziesiątych procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi osiem i dwie dziesiąte procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii, dobra, zero i pięć dziesiątych punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi zero i trzysta osiemnaście tysięcznych procent. To o sto pięćdziesiąt cztery procent mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. I fakt ten świadczy o braku równowagi w aktualnej wartości rynkowej spółki Uranium Royalty Corp, raczej w stronę rewaluacji.
Kwota kapitału na każdego pracownika firmy wynosi dwadzieścia tysięcy osiemset osiem tysięcy dolarów, a dla podkategorii osiem tysięcy dwieście dziewięć tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi sto pięćdziesiąt trzy i pięć dziesiątych procent. Oszacowanie wysokości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, zero punktów. Zysk na jednego pracownika wynosi trzysta sześćdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte tysiąca dolarów. Średnia w podkategorii trzydzieści dziewięć i jedna dziesiąta tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi osiemset czterdzieści cztery procent. Oszacowanie zysku na pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami firm podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Przychód na indywidualnego pracownika firmy wynosi dwa tysiące pięćset piętnaście tysięcy dolarów. W podkategorii jest pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi trzysta trzydzieści sześć procent. Oszacowanie sprzedaży na pojedynczego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami firm podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi jeden i dziewięć dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii siedem i dwa dziesiąte procent. Jest to ocena możliwego ryzyka wystąpienia krótkiego zaostrzenia transakcji. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom trzydzieści osiem procent Uranium Royalty Corp. Dla podkategorii poziom ten wynosi około czterdzieści siedem procent. Technicznie rzecz biorąc, akcje podkategorii są wyceniane wyżej niż akcje spółki Uranium Royalty Corp. Porównanie zmian cen akcji spółki Uranium Royalty Corp i akcje podkategorii. Widzimy, że przez dwanaście miesięcy promocję Uranium Royalty Corp U R O Y wykazał dynamikę na poziomie trzynastu i jednej dziesiątej procent. Na tle dynamiki cen w podkategorii trzydziestu dziewięciu i siedmiu dziesiątych procent. Nie mówi to nic definitywnie, ale musimy wziąć ten fakt pod uwagę. Przed ogłoszeniem oceny końcowej, uprzejmie prosimy sporządzić wycenę akcji spółki Uranium Royalty Corp w komentarzach do tej oceny bezpieczeństwa.
Monitorujemy każdy komentarz i staramy się odpowiadać na każdą odpowiedź w komentarzach. Ogólny wynik przedstawia się następująco: osiem na dziesięć punktów. Średnia dla podkategorii wynosi zero i jedna dziesiąta punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko, ogólnie na cały rynek amerykański, możemy zauważyć, że średnia ocen dla całego rynku ogółem wynosi zero i cztery dziesiąte punktu. Wobec ośmiopunktowej oceny dla spółki Uranium Royalty Corp. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, która jest dostępna, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zleceń zawiera wszystkie decyzje podjęte przez system informacji o wycenie akcji i system referencyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy Uranium Royalty Corp. U R O Y. System oceny informacji i referencji GURU.Markets decyzja została podjęta. Otworzyć transakcję, ponieważ Uranium Royalty Corp. U R O Y jest najbardziej niedocenianą spółką w swojej podkategorii. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets. Jesteście najfajniejszą publicznością na świecie.